Hej wszystkim, z tej strony Ewa Alicja, witam was w kolejnym odcinku z aktualizacji S S O. Ym, dzisiaj tak naprawdę oprócz koni nie ma nic, ale to nic innego. Więc tak naprawdę jedziemy sobie do stajni Jorvik, żeby zobaczyć sobie e, nasze ukochane koniury nowe, które mm, nie umiem, <laughs> których nie umiem e, wymówić nazwy. Pewnie dużo teraz tam ludzi jest. O, wiedziałam. Ojej. Dobra. Mm, trochę słabo, bo mam nadzieję, że jest ten mój, którego ja chcę, bo e, z tego co ja wiem, to zaraz chwila. Mm. Gdzie można je kupić? Jednego można znaleźć w Forcie Pinta, okej. Okay. E. No to tak, dobra, najpierw zacznę sobie te, bo, bo tak. <laughs> Generalnie konie jako konie mi się bardzo podobają. Są takie... Może nie inne, tylko... No, ładne są, podobają mi się, nie mam do nich... Przepraszam, do nich tak naprawdę nic, tylko strasznie mnie boli to, że one mają tą samą animację podobno co Andaluzy. Miałam nadzieję, że dadzą coś innego, ale jeszcze nie patrzyłam, więc jeszcze nie, nie daję stuprocentowej jakby, wiecie, mm, oceny, ale... Uff, przepraszam. <laughs> mm. Ale no, proszę, żeby to był ten mój. Tak jest! Boże, dziękuję. Generalnie jak były te zdjęcia na różnych portalach społecznościowych, to ja właśnie tego chciałam, właśnie tego pragnęłam, właśnie tego konia ja chciałam. I ten koń jest teraz tutaj. Ja nie wiem dlaczego, ale dla mnie to jest koń w kropki, w małe kropki. Kropki na kropkach. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Po prostu ta jego twarz wygląda tak, jakby, kurde, nie wiem, został... Przepraszam, że to powiem, bo to, to, jest, to jest, to jest takie dziwne, że ktoś w ogóle o tym myśli, ale tak jakby, kurde, nie wiem, był poparzony na całej twarzy. Wygląda strasznie, ale jednocześnie mi się bardzo podoba. <laughs> Więc chyba weźmiemy sobie tego, ale nie wiem.
Ten jest ładny, ale ten brązowy też jest ładny. I ten tamten czarny też jest ładny. Dobra, bierzemy tego. Co my się będziemy? Mm, kup konia. Nie, to musi być coś czar- czarnego. Coś, coś z y, Shadow albo Potato. Kurde. Mm. Pop. <laughs> Silver Knight. Dobra, może być. <laughs> Dobra, idziemy teraz wziąć sobie tego koniura. Halo, podwózka. Oprócz tych koni, tak naprawdę aktualizacja nie ma nic tak naprawdę. S S O, y, powiem wam, że napisało w aktualizacji, o Jezus Maria, że mm, dziś mamy trochę pracy zakulisowej, co oznacza, że dzisiejsza aktualizacja może się pobierać odrobinę dłużej niż zwykle. Tylko że mi się praktycznie w ogóle nie pobierała. <laughs> To jest najlepsze. Ja nie wiem dlaczego, ale... O Jezus Maria, ile rzeczy. Ale ta gra w ogóle mi się nie pobierała. W ogóle. Tak jakby po prostu się odpaliła od razu. Od razu było graj i ja tak się tak patrzyłam, takie kurde, to oni w ogóle coś zrobili, oni w ogóle jakąś aktualizację dodali. E, bo właśnie to czytałam i miałam takie... Zaraz chwila, stop. <laughs> No ale cóż, nic, nic nie zrobimy z, te, z tym. Co tu jeszcze mamy? To jest to o tych koniach. Yy... No i te walentynki mówią, że jeszcze coś tam, coś tam. <laughs> Dobra, generalnie jeśli chodzi o... Teraz. O chód, to tak naprawdę ja wam powiem niedużo, tak? Bo ja niby... To jest... Okay. Bo ja niby sobie, wiecie... Yy... Po co ja z... Ja... Dobra, nieważne. Nie, no chyba, chyba mają takie jak Andaluzy, bo Andaluzy też tak jadą na tym. Na kusie. Zmienić chyba... Nie zmienili, bo coś tak czuję, okej. Ej, czy mi się wydaje, że są jakieś małe, takie dziwne, takie... Nie wiem, dobra, idźmy dalej.
E, wiadę, o dobra, sorry. <laughs> Powiem wam tak, ja się nie znam, nie wiem, ale wydaje mi się, że no tak. Kłus na pewno jest podobny do... Znaczy, dobra, na dziewięćdziesiąt procent jest podobny do Andaluzów, ale tak. Yy, mimo wszystko, że mają, z tego co ja wiem, mają podobną animację do Andaluzów, to mi się podoba ten koń bardzo. Nie wiem dlaczego, ale wydaje się taki mniejszy. Nie wiem, aż zobacz, podejdę i zobaczę, bo kurde, aż mnie coś... No nie, no to bez przesady, no nie jest aż taki mniejszy, ale wydaje się taki bardziej niedługi, tylko taki krótszy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale dobra, nieważne. Podoba mi się, jest cacy, ładny jest i... E... No podoba mi się i chyba, chyba, chyba na tym skończymy, że mi się podoba. E, z tego, co pisze S S A, w następnym tygodniu Linda jest już gotowa, by zbadać tajemnice, które zaczęłaś odkrywać podczas wyprawy światła. Z tego, co chyba... Boże, ja nic nie pamiętam o tej wyprawie światła, ale to znaczy, że będziemy mieć chyba dalej fabułę, prawda? Więc czekajmy, cieszmy się i, i piszcie w komentarzach, co myślicie o nowych koniach. Czy wam się podobają, czy jesteście zawiedzeni, że mają tą samą animację co Andaluz... Boże, jak on się rusza. Jezu, nas pobudliwy jesteś, wiesz? Eee... O właśnie, nie sprawdziliśmy, jak dębuje. Dobra, to jest dębowanie Andaluzów na sto procent, bo ja to... Ech. Jeszcze może z pasji mają jak Andaluzy. Nie, jednak nie. <laughs> Nie, no, no dobra. Dziękuję wszystkim. O Jezu. Znowu przepraszam. <laughs> Dziękuję wszystkim. Było mi bardzo miło, że wpadliście na kanał. I mam nadzieję, że... Yy... No, <laughs> nie wiem, że konie wam się podobają, albo chociaż trochę nie jesteście aż tak bardzo zawiedzeni i, i, i te konie mimo wszystko swoją, swoim wyglądem nadrabiają to, że oni mają, że zrobili te same yy, animacje, ale no cóż. Miłego kupowania, miłego wydawania pieniędzy. Jak nie macie pieniędzy, no to kurczę, nie wydawajcie pieniędzy. Nie no, to jak chcecie, to wydawajcie. <laughs> No i cześć, pa pa!